Proszę pana, mi rzadko zdarza się zgadzać z pana poglądami, ale parę miesięcy temu powiedział pan zdanie, z którym się zgadzam. Powiedział pan, że Benjamin Netanjahu jest zbrodniarzem wojennym. I to jest prawda, bo izraelska skrajna prawica ma krew niewinnych cywilów na rękach. Ale taką samą krew niewinnych cywilów na rękach ma dzisiaj poszukiwany przez Międzynarodowy Trybunał Karny Władimir Putin. Moje pytanie brzmi, dlaczego w takim razie broni się pan rękami i nogami przed tym, żeby otwarcie powiedzieć, że Władimir Putin jest zbrodniarzem?
Szanowny panie przewodniczący, zasadnicze różnice. Po pierwsze, chwała Bogu, nie graniczymy z żydowskim państwem położonym w Palestynie, bo wówczas ludobójcza polityka reklamowana przez ministrów, rabinów i generałów państwa Izrael mogłaby łatwo zwrócić się przeciw nam. Państwo Izrael jest Polakom stręczone jako sojusznik, jako jakiś lotniskowiec cywilizacji europejskiej w tamtych stronach na Bliskim Wschodzie. No właśnie, kiedy posłuchamy tych generałów i rabinów, jak mówią, że Palestyńczycy to nie ludzie, jak posłuchamy, jak mówią, że goje jak zwierzęta są od tego, żeby służyć Żydom, no to widzimy kontrfaktyczność takiej koncepcji. Izrael jako sojusznik, przyjaciel, kooperant Polski. Natomiast chwała Bogu również nikt nam Rosji nie stręczy jako naszego serdecznego przyjaciela, jako delegata naszej cywilizacji w te rejony, w których Moskwa leży. I to jest różnica. Kolejna różnica taka, że z Rosją granicząc powinniśmy dążyć do normalizacji relacji, nie po to, żeby zapraszać się wzajemnie na jakieś festiwale przyjaźni, ale po to, żeby robić dobre interesy.
30 sekund na ripostę.
Drodzy Państwo, zbrodnie przeciwko cywilom to są zbrodnie przeciwko cywilom. Jak sami Państwo widzicie, pan Grzegorz Braun po raz kolejny nie skorzystał z okazji, żeby odciąć się od Władimira Putina. Państwa domyślności
A ten Putin jest tu w tym studio razem z panem, panie redaktorze, panie przewodniczący.
Państwa domyślności pozostawiam to dlaczego. Dziękuję panu.
Może pan